Wojna w Myrtanie zakończyła się dwa lata temu, a jej mieszkańcy wciąż starają się utrzymać niepewny pokój. Kraina została podzielona na cztery frakcje. Każda z nich chce odbudować to, co zostało zniszczone i jak najlepiej wykorzystać to, co ocalało. Na południu Torus zjednoczył bandy orków, tworząc niespokojną społeczność wojowników, nadal odnoszących się ze wzgardą wobec tych, którzy odebrali im zwycięstwo. Na północy Gorn rządzi Gotą i Faring, bacznie obserwując Torusa i szybko rosnącą w potęgę machinę wojenną orków. Świadomy zagrożenia Gorn postanawia nie czekać dłużej na atak i sam rozpoczyna natarcie. Wybucha wojna. Na zachodzie zmęczeni konfliktem bracia Inok i Anok utrzymują na swym terenie kruchy pokój. Starając się ignorować wojenne zagrożenie ze strony Goty i Trelis, próbują unormować życie skołatanego ludu. Na wschodzie Lee trzyma swych ludzi z dala od politycznych waśni, będąc przekonanym, że w końcu nastąpi zmęczenie wojną i zapanuje pokój. Z nieznanego wymiaru bezimienny bohater oraz Xardas obserwują swych dawnych towarzyszy i zaciekle spierają się o decyzje i kierunki podejmowanych działań, starając się zapewnić swemu ludowi wolność w tych niespokojnych czasach. Zupełnie jak w Myrtanie, obaj toczą zajadły spór o los krainy, o którą tak długo walczyli. Xardas popiera Lee. Wojna w końcu zmęczy ludzi i nastanie pokój. Rozwścieczony bohater nie zgadza się z nim. Twierdzi, że pokój może zapanować tylko jeśli Torus i Gorn zostaną zmuszeni do zaprzestania walk. Widząc, że pokój, za który oddał swą wolność, może zostać obrócony w niwecz, bezimienny bohater wpada w furię i postanawia wrócić do Myrtany, aby naprawić zło dotykające jego lud. Dowiedziawszy się o jego zamiarach, Xardas zagradza bohaterowi drogę, zaklinając go, by się zatrzymał i posłuchał głosu rozsądku. Lecz nie można powiedzieć ani zrobić niczego, co zmieniłoby przeznaczenie.
Obaj mistrzowie dawnych mocy biegli w swej sztuce sięgają po siły, które rozdarłyby w strzępy zwykłych ludzi. Ich starcie, które mogłoby przejść do legendy, jest krótkie. Bohater opuszcza nieznany wymiar, lecz płaci za to wysoką i potworną cenę. Słaby, pobity i zdezorientowany, bezimienny bohater budzi się.
Więc wracasz, żeby zobaczyć spowodowane przez siebie zamieszanie.
Nie jestem powodem żadnego zamieszania. Dzięki mnie zyskaliście możliwość zaprowadzenia pokoju w Myrtanie. Nikt z was nie wykorzystał tej szansy. I spójrzcie, co się teraz dzieje.
Ale to twoi przyjaciele sprawiają kłopoty.
To nie powód, żeby siedzieć z założonymi rękoma, gdy w naszym kraju przelewana jest krew naszych rodaków. Zdaje się, że bogowie nie byli przyczyną naszych walk. Żyjecie i myślicie wyłącznie o własnych korzyściach, a nikt nie jest gotów przelać odrobiny krwi za realizację wspólnych celów. Mam zamiar położyć temu kres. Ile czasu mi umknęło? Jak długo trwał mój sen?
Nasza karawana znalazła cię na drodze do Geldern, w kiepskim stanie i na skraju śmierci. Z pewnością zaatakowali cię orkowie. Przytomność wróciła ci tydzień po tym, jak cię znaleźliśmy.
Gdzie jest moje wyposażenie?
Z pewnością znajdziesz je u orków.
Orków? Na pewno?
Tak, atmosfera jest gęsta. Mój lud obawia się orków. Zaczęli brutalnie atakować nasze karawany. Giną kupcy i towary. Prawie codziennie otrzymuję takie meldunki.
Dlaczego atakują wasze karawany?
Trelis i Gotha prowadzą wojnę. W Trelis potrzeba więcej amunicji na wojnę, a orkowie nie mają zwyczaju za cokolwiek płacić.
Twój lud? Co masz na myśli?
Po twym wyjeździe z Myrtany, ja i mój brat zostaliśmy opiekunami Geldern i Silden. Inok zajmuje się Geldern, a ja Silden.
Dlaczego się nie zemścicie?
To nie wchodzi w grę. Mieszkańcy Myrtany widzieli za dużo walk, aby znowu brać w tym udział. Postanowiliśmy, że Geldern i Silden nie wezmą udziału w wojnie.
Nie można bezczynnie czekać, gdy świat kopie własny grób. Posłuchaj mnie, Anogu. Wesprzyj mnie w zjednoczeniu Myrtany. Pomóż mi zaprowadzić pokój.
Nic nie sprawiłoby mi większej radości, lecz...
Lecz co?
To złe czasy. Nikt nikomu nie ufa. Musisz mi udowodnić, że mogę na tobie polegać.
Co? Dobrze wiesz, ile mojej krwi zostało przelane za ten kraj. Jak możesz wątpić w me intencje?
Gorn i Torus powiedzieliby to samo. A tak w ogóle to gdzie jest Xardas?
Czemu cię to interesuje?
Jestem ciekaw. Jesteś ostatnią osobą, która go widziała.
Zdecydował się pójść drogą, którą mnie nie dane było podążyć.
Rozumiem. Pozostaje jeszcze kwestia zaufania do ciebie.
A jaki jest koszt twego zaufania?
Przejdź się po wsi i popytaj ludzi, czy możesz im jakoś pomóc. Gdy już coś dla nich zrobisz, poproś, aby napisali ci list polecający.
Co powiedzieć? To ta sama stara śpiewka.
Wróć do mnie, kiedy zbierzesz ich pięć.
Pomyślał.
Dobrze, ruszam, ale czekaj na mój powrót. Pokój jest bliski.
Tej myśli będę się trzymać.
Jakby to było takie proste.
Jeszcze jedno, jeśli natkniesz się na Borysa, trzymaj się od niego z daleka.
Nie wierzę w ani jedno słowo.
Kim jest Borys?
Starym przyjacielem.
Jest niebezpieczny?
Dużo gada, a ty masz niewiele czasu.
Gdzie można go zwykle spotkać?
Borys strzeże jednej z bram Geldern.
Jestem zajęty myśleniem.
Lepiej się nie wtrącaj. Mnie to nie przeszkadza. Ciebie to nie obchodzi. Daj spokój. Pomyśl o tym. Mnie to nie przeszkadza. Daj spokój.
Witaj, obywatelu. Pochodzisz z Silden?
Nie, przeprowadziłem się tu z Goty.
Dlaczego opuściłeś Gotę?
Gorn siłą wcielał mieszkańców do armii. Uciekłem w dniu, w którym żołnierze zapukali do mych drzwi.
Czy walka za ojczyznę to niezaszczytna służba?
Wojowniku, oszczędź mi swych wykładów. Nie każdy może być żołnierzem. Bez nas nie mielibyście czego bronić. My tworzymy kraj, którego bronicie.
A co z armią Gorna? Możesz mi coś o niej powiedzieć?
Ta armia cały czas się powiększa. Gorn zaciąga też magów i alchemików.
Potępiasz Gorna za to, co robi?
Gorna trzeba wtrącić do lochu za rozpętanie tej wojny. Trzeba go zakuć w kajdany i odciąć mu dłonie, żeby już nigdy więcej nie wziął w nie miecza.
Może ma słuszne powody do tych ataków. Co wiesz o Torusie?
Cała Myrtana wie, że Torus doprowadził do pokoju między orkami i ludźmi. To człowiek honoru, w przeciwieństwie do Gorna.
Ufasz orkom?
Nie, lecz ufam Torusowi.
Dziękuję. Byłeś bardzo cierpliwy. Wojna wkrótce się skończy.
Żartujesz sobie?
Obiecuję ci.
Zabijesz Gorna?
Nie wierzę w ani jedno słowo.
Tylko jeśli będę przekonany, że zrobił coś złego. Naucz mnie czegoś o kowalstwie.
Jakby to było takie łatwe. Nie słuchałbym tego. Ciebie to nie obchodzi. Lepiej zważaj na słowa. Pomyśl o tym. W końcu i tak cię do tego zmuszą. Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Ej, co mam powiedzieć? To ta sama stara śpiewka.
Na początku krainę tę zamieszkiwali koczownicy i wieczny wędrowiec wskazał im drogę.
Jasne, czemu nie? Nie słuchałbym tego. Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy. Przestań. I tak jest już źle. Tylko przestań się obijać. Tak, pewnie. Miło się z tobą gadało.
Cii. Hej, ty!
Tak?
Widzisz, nie jestem stąd. Szukam gospody.
Żartujesz sobie?
O, jest ich kilka.
Nie, nie rozumiesz. Nie szukam jakiejś gospody.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Szukam specjalnej gospody.
Specjalnej gospody?
Tej prowadzonej przez nią.
O czym ty mówisz?
Zdaje się, że nie jesteś stąd.
Tylko przestań się obijać.
Nie słyszałeś o niej?
Cóż, nie wiem, o czym mówisz, więc zostawię cię.
Ciebie to nie obchodzi. Nie wierzę ani jego słowa. Tak, pewnie. Miło się z tobą gadało. Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Tu jest napisane coś o alchemii.
Ej, co mam powiedzieć? To ta sama stara śpiewka. Jasne, czemu nie? Mi to nie przeszkadza. Lepiej się nie wtrącaj.
Jak leci?
Wiesz co? Do ostatniego wieczora nie czułem się najlepiej, ale teraz jest już naprawdę dobrze.
O, a cóż takiego wydarzyło się od ostatniego wieczora?
Znalazłem szczęście, przyjacielu. Widzisz, od kiedy skończyło się moje małżeństwo, byłem trochę przybity. Lecz ostatniego wieczora znalazłem tu szczęście. W tym małym miasteczku, w gospodzie. Wiesz, co mam na myśli. Też wyglądasz na przybitego. Idź z nią porozmawiać.
Dobrze, muszę już iść.
Lepiej się nie wtrącaj.
Na pewno masz coś lepszego do roboty.
Niemożliwe.
Nie chcę żadnych kłopotów.
Co? Kim jesteś?
Jednym z mieszkańców Myrtany. Mogę coś dla ciebie zrobić?
Co? Kto? Och tak. Czemu nie? Pochodzisz z kasty niewolników?
Nie, jestem tylko jednym z mieszkańców Myrtany. Kim jesteś?
Jestem niewolnikiem. Nie. Ork? Hmm, to nie może być prawda. Jestem alchemikiem. Tak, jestem alchemikiem. Jejku! Tylko nie pytaj mnie o imię.
Co robisz?
Tworzę... Mm, o, tak! Tworzę najpotężniejszą miksturę w historii alchemii.
Jak ona działa?
Mm, ten, kto ją wypije, staje się grubszy. Nie, mm, wyższy. Nie. A, ten, kto ją wypije, staje się potężny. Żadna inna mikstura nie czyni tak potężnym.
Naprawdę? Zjadłeś dziś za dużo bagiennego ziela?
Bagiennego ziela? Nie, nie potrzebuję go. Do tej mikstury potrzeba mi trochę ognistej pokrzywy.
Ognista pokrzywa? Można ją łatwo znaleźć. Może sam jej poszukasz.
Zawsze, gdy idę zbierać ogniste pokrzywy, atakują mnie ścierwojady. Ale wiesz co? Wyglądasz na kogoś silnego, a z nieprzetrawionej pokrzywy będzie jeszcze silniejsza mikstura. Tak, chcę ognistą pokrzywę, prosto z brzuchów najedzonych ścierwojadów.
Zrobisz z tego miksturę? To niezdrowe.
Och nie! Umyję wszystkie składniki przed ich użyciem. Znajdziesz je dla mnie?
Gdzie znajdę ścierwojady?
Ścierwojady znajdziesz gdzieś... Yy, może w Nordmarze. Nie pamiętam. Poszedłbym z tobą i zostałbym przynętą na ścierwojady, lecz wolę nie opuszczać Silden.
Hmm. A co dostanę w zamian?
Może zainteresują cię mikstury?
Potrzebny mi też list polecający dla Anoga.
Tak, oczywiście! Uwielbiam pisać listy polecające.
Dobrze. Ilu pokrzyw potrzebujesz?
Około siedmiuset. Nie, wystarczy pięć.
Możesz powiedzieć mi coś o wojnie?
Jakiej wojnie? O Grety! Szybko przynieś mi zbroję! Nie, czekaj, ja nie mam zbroi. O bogowie, co ja teraz pocznę?
Uspokój się. Zdaje się, że trwa wojna między orkami i ludźmi. Masz na ten temat jakieś informacje?
Wojna? Czy nie skończyła się, gdy Xardas zabił bizona ożywieńca? Już się w tym gubię.
Bizona? <laughs> Wojna zaczyna się nowa.
O rety! To straszne! Chyba nie zdzierżę widoku kolejnego bizona ożywieńca.
Hmm.
Pomyślę o tym.
Czy orkowie Torusa chcieli kupić twe mikstury?
Nie wierzę, żeby
Co? Nie. Niby czemu? To głupie.
żeby to było takie łatwe.
Dobrze. Ruszam.
Nie słuchałbym tego. Tylko przestań się obijać. Ej, co mówię?
Szukasz pokoju?
To ta sama stara.
Jestem właścicielem tej gospody.
Hmm, nie.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Czy od rozpoczęcia wojny twoją gospodę odwiedza mniej gości?
Więcej niż kiedykolwiek.
Nie przeszkadza.
Jakich teraz miewasz gości?
Głównie tych, którzy interesują się wojną. Żołnierzy, kowali, zbrojmistrzów. To długa lista.
Jasne, czemu nie?
Obserwujesz gości?
O nie! Doprowadziłoby mnie to do szaleństwa. Moja żona to robi. Ja tylko dbam, żeby księgi były w porządku.
Tu jeszcze?
Czy w twojej gospodzie kiedykolwiek byli orkowie?
Było ich paru, ale przed wojną. Teraz już tu nie przychodzą.
Lepiej się nie wtrącę. Poczekam i popatrzę. Jasne, czemu nie?
Już dalej nie mogę.
Dzień dobry. Chciałby pan coś kupić?
Co wiesz o atakach orków?
O nic, proszę pana. Jestem zbyt zajęty zarabianiem na życie.
Czy przez wojnę twoje interesy bardzo ucierpiały?
Wzbogaciłem się dzięki wojnie. Więcej ludzi kupuje broń.
Lepiej się nie wtrącę.
Nie masz nic do roboty?
Dzień dobry. Co chciałby pan dziś kupić? Przyszła świeża dostawa.
Świeża dostawa? Czego?
Wszystkiego. Proszę wybierać.
Co możesz mi powiedzieć o Anogu?
Chcielibyśmy mieć lepszego władcę. Codziennie modlimy się o wspaniałego króla, który wszystko naprawi.
Za ciężkie.
Zostaw mnie w spokoju.
Witaj. Szukam informacji.
Informacje mogą poczekać. Wyglądasz na wojownika, ale czy zdołasz pokonać mnie w pojedynku?
Widziałem wielu wojowników i wiem, że jesteś z tych, których nie trudno pokonać.
Oho, pyskaty jesteś. Ciekawe, czy w walce radzisz sobie równie dobrze. Aby zmierzyć się ze mną, musisz najpierw pokonać Griswalda. Musisz poćwiczyć.
Mogę coś dla ciebie zrobić?
Wątpię. Wyglądasz mi na kolejnego wojownika.
Lepiej uważaj, co przy mnie mówisz.
Ach, jesteśmy nerwowi, co? Cóż, do tego zadania potrzebuję kogoś, kto zna się na czymś więcej niż broń i przemoc. Ten ktoś musi umieć ruszać głową. Ale ciebie pewnie interesuje tylko walka. To przez takich ludzi jak ty przeżywamy ten potworny czas.
Co chcesz osiągnąć tymi obelgami?
Proszę, moje racje właśnie się potwierdziły. <laughs>
Nie walczę dla rozrywki i nie mam zamiaru marnować czasu na takich ignorantów jak ty.
Zaczekaj. Zapomnij o tym, co mówiłem. Po prostu denerwuje mnie to całe szaleństwo. Wojna dotyka nas wszystkich. To złe czasy i nie można nikomu ufać.
Wiem o tym. A teraz powiedz, w czym mogę ci pomóc?
Nasiliły się ataki orków na karawany i poproszono mnie, żebym się tym zajął.
Kto dał ci to zadanie?
Anok. Głupiec jest zdesperowany.
Na co czekasz?
Och, chciałbym mu pomóc, lecz jestem złodziejem, a nie wojownikiem. Orkowie stali się silniejsi. Czuję w tym jakąś magię.
Jakie jest rozwiązanie?
Dylan ma amulet. Gdybym go miał, od razu zająłbym się zagrożeniem ze strony orków.
Wiem, człowieku, wiem.
Kim jest Dylan?
Jest kupcem.
Gdzie go znajdę?
W Geldern.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Na drogach jest pełno dzikich zwierząt, ale z łatwością znajdziesz drogę.
Dlaczego po prostu nie kupisz od niego tego amuletu?
Hej, jestem złodziejem, pamiętasz? Słuchaj, może zdobędziesz dla mnie amulet.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Zrób to, a nauczę cię co nieco mego rzemiosła.
Mam kraść?
Ja tylko proszę cię o pomoc. Chcesz zabijać, aby zaprowadzić pokój.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Dlaczego nie możesz czegoś ukraść, żeby chronić kupców?
Hmm. Dorzuć do tego list polecający.
A, czemu nie? Dam ci go.
Gorzej już być nie może.
Czy wojna wpłynęła na twoje... E, rzemiosło?
Tak. Teraz ludzie bardziej pilnują swej własności.
Wiem, człowieku, wiem.
Może z braku okazji do kradzieży powinieneś popracować na rzecz pokoju w Myrtanie.
Nie ma lepszych czasów na sprawdzenie mych umiejętności.
Gorzej już być nie może.
Po wojnie będę znał nowe sposoby kradzieży.
Myrtana potrzebuje wyszkolonych ludzi. Może jej się przysłużysz.
Lepiej zważaj na słowa.
Służę wyłącznie sobie. Widziałeś tu kogoś, kto nie przejmowałby się wyłącznie sobą? Myrtana nie ma już serca.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Czy kiedykolwiek zrobiłeś coś dla dobra Myrtany?
A co ty zrobiłeś, przyjacielu? Zostaw mnie w spokoju i oszczędź mi wykładów.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Jesteś pewien, że wojna się skończy?
Zawsze tak było. Wojna przychodzi i odchodzi. Bohaterowie pojawiają się i znikają.
Wiem, człowieku, wiem.
Zostajemy tylko my, mieszkańcy Myrtany. I za każdym razem musimy stawiać czoła wiatrom zmian.
Dobrze, ruszam w drogę.
Daj pogadać w spokoju.
Na pewno masz coś lepszego do roboty.
No nie, to nie przeszkadza.
Lepiej zważaj na słowa.
Wyglądasz na zmartwionego.
A, jak tu się nie martwić? Powiedz mi, jak mam się nie martwić?
Uspokój się. Co się stało?
Jestem człowiekiem kochającym ciszę i spokój. Wiesz, że się nie ożeniłem, bo nie znoszę dziecięcych wrzasków?
A co to ma wspólnego z twymi kłopotami?
A, moim problemem są ptaki na dachu. Kupiłem dom nad rzeką, bo stoi z dala od miejskiego zgiełku. Ale podobno w mieście zjawił się jakiś szalony miłośnik ptaków. Wydaje mu się, że mój dach to najlepsze miejsce na zlot mew z całej Myrtany.
Wszystko jest możliwe.
Jak on to robi?
Nocą rozsypuję okruchy chleba na dachu, a o poranku panuje tam taki zgiełk, że nie słyszę własnych myśli.
Niektóre problemy same się
Mogę ci pomóc.
A możesz?
rozwiązują.
Znajdziesz tego szalonego miłośnika ptaków? Będę ci dozgonnie wdzięczny.
W zamian chcę od ciebie jedynie listu polecającego.
Z przyjemnością napiszę ten list.
Wszystko jest możliwe.
A miłośnik ptaków wszędzie rozsypuje okruchy chleba. Od tego możesz zacząć poszukiwania.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Tak, miło się z tobą.
Lepiej zważaj na
Zostaw mnie w spokoju.
Wiem, człowieku, wiem.
Zrobię sobie przerwę.
No nie, to nie przeszkadza.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Witaj, wyglądasz mi na człowieka, który ma jakieś zmartwienie.
Zmartwienie, kłopoty i wszystkie inne nieszczęścia.
W czym problem?
Chodzi o mojego rywala Taberta. To on jest problemem.
Trochę jaśniej, proszę.
Zaraz ci wszystko wyjaśnię. Ba, jestem pasterzem od wielu lat. Niedawno jeden z tutejszych kupców także postanowił zostać pasterzem. Co najmniej jakby brakowało mu pieniędzy.
W czym tu problem?
W czym tu problem? On mi zabiera moje pieniądze.
No cóż, miły panie, wydaje mi się to całkiem uczciwe.
Ba, chłopcze, nie praw mi tu kazań o tym, co jest uczciwe, a co nie. Ten człowiek wykorzystuje magię do tego, by jego zwierzęta wyglądały na zdrowsze. On oszukuje swoich klientów.
Rozumiem. To niesprawiedliwe. W Myrtanie nie może być miejsca na nieprawość.
A, patriota! No to przysłuż się, Myrtanie. Zrób użytek z tych mięśni. Zarżnij jego zwierzęta. W zamian za tę przysługę podaruję ci nieco złota oraz list polecający. Co ty na to?
Łapy precz! Ani kroku dalej.
Nie wierzę w ani jedno słowo. Pomyślę o tym.
Masz już listy? Jeśli
W końcu i tak cię do tego zmuszę. Żartujesz sobie?
Więc jednak cię dorwałem. Powinien był wiedzieć.